Witam w dzisiejszym odcinku Wilk w kulturze słowiańskiej. Słowianie otaczali czcią wilki i bali się ich, z racji tego, że były one największymi drapieżnikami w Europie. Wilki czyniły szkody w gospodarstwie, zabijając bydło, dlatego ludzie wierzyli w boskie, demoniczne powiązania wilków. Wilkołaki również występowały w słowiańskiej kulturze. Łączyły one naturę zwierzęcą i ludzką. Wilkołakiem stawał się człowiek pod wpływem czarów, uroków lub też przez naturalne urodzenie się ze zdolnościami przemiany w wilkołaka. Wilkołaki były rozumnymi bestiami, dlatego budziły ogromny strach, potęgowany tym, że jedyną bronią zdolną do zabicia bestii była strzała. Inna broń nie była zdolna zranić wilkołaka. Gdy udało się zabić wilkołaka, ten zmieniał się znowu w formę człowieczą, a jeżeli nie powrócił do formy człowieczej, po obdarciu ze skóry w środku można było znaleźć resztki ubrań, biżuterię. Wilki jako zwierzęta leśne były często formą, w którą zmieniały się bóstwa słowiańskie lub demony. Na przykład wiły bądź leszy, zwany również borowym, borutą, był opiekunem lasu, bądź też bóstwo Weles, związane z podziemnym światem Nawi. Właśnie z racji tego, że były one związane z bóstwem Welesem, były one ważnym elementem podczas obrzędów magicznych i były otoczone czcią. Ich skóra była wykorzystywana przez wołchołów, welesowych czarowników, do połączenia się z ich patronem Welesem podczas wróżenia. Pojawienie się wilka, zobaczenie wilka było też utożsamiane z dobrą wróżbą, tak samo jak w starożytnym Rzymie. Zobaczenie wilka przed bitwą miało być dobrą wróżbą. Wilki, choć wielokrotnie związane z demonicznymi siłami, miały one też dobrą stronę. Chroniły one według legend i baśni przed złymi mocami. W folklorze występowały wilki pożerające wiły, czy demony. Na Rusi wierzono, że wilki pożerały, polowały na demony i duchy, w ten sposób regulując ich ilość w świecie materialnym. W Bułgarii porywanie jednej sztuki bydła było nawet brane za dobry omen działania ochronnego wilka. Porą roku poświęconą wilkowi była zima i późna jesień. Było to związane z bóstwem Welesem, które było patronem, opiekunem również wilków. W tym czasie wierzono, że nie można szyć ubrań, bo te mogą spowodować śmierć tego, który je założy, poprzez właśnie atak wilków. Z ciekawostek, w języku polskim pozostał zwrot nie wywoływać wilka z lasu. Właśnie ma to powiązanie z naszymi słowiańskimi wierzeniami, w których chodziło o niewywoływanie wilka, demona z lasu, nieprzywoływanie zła do siebie. W obrzędowości chrześcijańskiej było zwyczajem zapraszanie wilka na ucztę wigilijną, bądź też podczas kolędowania ubieranie się w skórę wilka. Skórę wilka, symbol diabła, który zastąpił dawne słowiańskie bóstwo Welesa. Rosjanie wierzyli, że pochodzą od wilków i też Józef Stalin często malował wilki podczas swojego pobytu na zesłaniu. Dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania kanałów. No i cześć.